No to przed Państwem produkt finalny, nie? No. <clears throat> Świeci fajnie, macie, zobaczcie, pierwszy bieg. Akurat, może inaczej, to trzeci bieg, same kolorki, nie? Same spektra. No, trzeba dodać do lampy, żeby fajnie świeciła, nie? No to teraz będzie pierwszy bieg, widzicie, że tak powiem. To są spektra białe. Wcześniej były spektra kolorowe. No i teraz 6,5 tysiąca kelwinów same. Uważam, że to jest główne spektrum i każda lampa jako główne powinna to mieć, nie? Sterownik tak wyszedł fajnie, zresztą widzicie, nie? Trzy tylko raptem przyciski, nie? Na trzy spektra lampy. Tak więc widzicie, fajnie to wyszło. Nie ma co tutaj gadać. Bardzo dokładne, bardzo, bardzo, bardzo dokładne wykonanie w moim stylu. Ja hały nie robię. Lampa czarna. Żebyście nie pytali o koszty. Wiecie, same materiały na tą lampę 700 zł. Ktoś powie, że dużo, ja powiem, że mało. Wiecie, bo ta lampa jest na lata. To jest taki muł roboczy i ta lampa będzie świecić latami, nie? Wiadomo, mogą się pojedyncze tam LEDy wypalić, nie? Wtedy zgaśnie cały moduł, ale wszystko jest do bardzo szybkiej, bardzo prostej naprawy, nie? Po prostu wymianka, nie? Robię oczywiście dla znajomego, nie? Dla dobrego znajomego. Nie bawię się tam w handel takimi rzeczami, nie? No, umówiliśmy się, że mu zrobię. On tam odpowiednio zapłaci. I będzie miał fajną lampę. Lampa do akwarium 240 litrów. Odpowiednio soczewki dodane. Wy tego nie widzicie, nie? Ale to są soczewki 90 stopni, 45 i 60. Odpowiednio złożone tak, żeby to światło jakoś dobrze się rozproszało na takim akwarium, nie? Dokładnie na tym, co on tam wymyślił, nie? Wiem, że chce jakiś korzeń mieć na środku, jakieś ten. Czyli ta lampa jest w stanie oświetlić, wyobraźcie sobie sensownie właśnie akwarium, które ma szerokość tak 50 cm, no. Chyba 50 ma szerokości. Lampa ma szerokość 16 cm, ale tu są specjalnie dane te soczewki 90 stopni, nie? Właśnie po to, żeby nie było takich totalnego takiego, wiecie, braku światła w niektórych partiach akwarium, nie? Po to takie właśnie 90 dane, nie? Ale uwierzcie mi, że najlepsze z najlepszych soczewek, jakie są, w sensie procentowo, nie? To są te właśnie 60, nie? 60 moim zdaniem najlepiej rozpraszają światło i dają na takiej głębokości powiedzmy te 50 cm optymalne światło do doświetlenia dna. I tam, wiecie, nie robię na niczym innym, bo jestem przekonany, że już teraz, że o te soczewki, kurde, robią bardzo zajebistą robotę. Tego światła tak na boki się nie rozchodzi za bardzo, za dużo, tak za daleko, na tyle, ile trzeba. A wiecie, a dno jest świetnie doświetlone. No i to jest, wiecie, no już moja tam któraś tam lampa dla siebie, dla znajomych i wiecie, myślę, że już doszedłem do perfekcji w robieniu tego wszystkiego, nie? No sterowniki też bardzo fajnie mi wychodzą, widzicie, tu nie ma żadnej zbędnej elektroniki, aczkolwiek jak ktoś by się uparł, powiedzmy, na jakiś tam ściemniacz mechaniczny, no to bym go wstawił tam pod któryś bieg, nie? I uwierzcie, że było bardzo fajnie, nie? Że nie jest to konieczne, bo widzicie, mam trzy biegi, wyłączam jedną część lampy, drugą i trzecią. I jest czarno, widzicie, ciemno. No dlatego, wiecie, o takie coś na przykład może być pod Malawi, nie? Że tak powiem. Dosłownie. To wyświeciła 1/3 lampy, tam żadnych roślin nie ma. Lampa wtedy, wiecie, pobiera, żeby wam nie skłamać, nie? 45 watów, nie? Macie pobory prądowe, nie? Lampy. 45 watów jest dokładnie za to, co teraz świeci, nie? Czyli świeci raptem kilka oczek, nie? Ale to są 3 watówki, to się nie dziwcie, że to są silniejsze diody, nie? To sobie zobaczcie. Aparat, tak jak wam powiedziałem, nie odzwierciedli tego wszystkiego, nie? A świeci dosłownie. No i wiecie, miejsce na telefonie mi się skończyło, dlatego ten następny part. Wiecie, no lampa stylizowana właśnie na full spectrum white tak naprawdę, nie? No i te kolory to są dodatki, tak, no ale tak w sensownej ilości. I wiecie, i ten mój znajomy powiedział, że on być może zechce kiedyś Malawi i może on by chciał taką lampę, która nadawałaby się i do Malawi, i do tego. Dlatego tak to rozkminiłem i myślę, że jest świetnie zrobione, nie? Bo w tym momencie lampa świeci na jakąś 1/3 mocy. Że nawet widać to po zasilaczu, widzicie, nie? 45 W, nie? Następny bieg biały to by było już 90 W i trzeci, ostatni bieg to by było 130 W. I to jest finish, nie? Finish, ale aczkolwiek lampa ma możliwości wykręcenia się na 240 W. Nie wiem, czy wiecie, ile to jest wat w LEDach, nie? 240 W w LEDach. Tak, zagotowalibyście lampę, wszystko i akwarium, nie? Dlatego lampa ma takie możliwości, nie? Tylko że nie dawałem aż tak wielkiego zasilacza. Kwestia kosztów, wiecie. Zasilacz jest wykręcalny do 150 W, o tak wam powiem, nie? Jest stabilizowany, fajny, bardzo dobrej marki zasilacz w środku, nie? Na Chińczykach nie robię akurat tego, bo uważam, że Chińczycy, no chińskie zasilacze, wiadomo, one są tanie, nie? Ale wiadomo, jeżeli coś jest tanie, to jest cięte na jakości. No i dlatego nie robię na tych zasilaczach, robię na bardzo dobrej jakości zasilaczach, nie? Dzięki temu lampy są bezobsługowe naprawdę przez kilka lat.
No i robię, ktoś by powiedział, że dlaczego nie robię na driverach. Wiecie, a dlatego, że wolę na opornikach. Akurat, wiecie, wstawiam jeden opornik, ten opornik ciągnie, nie, kompensuje, nie? Fajne, fajne słowo, kompensuje energię. Skoki energii. No i wiecie, i dobrze to wygląda, i dobrze to działa. Jeżeli ktoś się nie zna na elektryce, co i dlaczego tak, no to niech się pozna. Ja nie zamierzam nikogo uczyć, wiecie. Swoje już się nauczyłem, a aczkolwiek startowałem od kompletnego laicyzmu. Tak więc, wiecie, no, ja jestem bardzo zadowolony. Coś wam jeszcze pokażę, nie? Dodatkowo co ten użytkownik chciał i to mu zrobiłem. Zresztą zobaczcie sobie. Zrobiłem mu hydroponikę. Ale wiecie co, będę musiał zapalić światło zaraz. Zapalę światełko. Zaraz zobaczycie. Dobra. Widzicie? Jest hydroponika, zobaczcie jaka miska, nie? Specjalnie wkleiłem miskę. Fajna. Uważam, że bardzo ciekawe rozwiązanie. Dwa wyloty. Jeden wlot. Powiedział, że będzie się w to bawił, chce się w to bawić. Dlatego to znacząco podniosło koszty lampy. Powiedzmy, że bez hydroponiki, bez koloru, nie? Bez czarnego koloru. Koniecznie chciał czarny kolor. Koniecznie autorskie zaczepy na akwarium, ale takie coś wymyśliłem i powiem wam, że bardzo jest fajne. Zobaczcie. Zaczepy, nie? Widzicie? Z amortyzatorem będzie leżeć na brzegach akwarium bezpośrednio, nie? Trochę mi malowanie średnio wyszło, no ale wyszło, nie jest źle, nie? 4 śruby. Ta lampa troszkę będzie ważyć z wodą. Tutaj jest miska z wodą. To wszystko będzie chłodzone to właśnie tą wodą z hydroponiki, nie? Woda będzie płynnie przepływać. Wiecie, nie ma możliwości się przelania, widzicie? Zobaczcie, jakie kurde rury wylewowe. To są dwie 25, do tego średnice, nie? Ten człowiek chciał takie coś, to takie coś ma. No i wpływ, nie? 12,5. Na oddzielny tam filtr. Będzie to fajnie, nie? Dlatego mówię, zachęcam do zrobienia takich lamp, dlatego że te lampy są fajne, proste i to są takie muły robocze, które naprawdę będą wam świecić latami i nic się w nich nie zepsuje. Szybciej wymienicie te zabawki, znaczy te moduły LEDowe, tylko dlatego, że technicznie się zestarzeją, wyjdzie coś nowszego, niż to się popali. No i ta ostatnia część mojego tego wywodu lampowego. Nie wiem, czy jeszcze oglądacie, ale Wiecie, lampa, tak jak wspomniałem, to taki muł roboczy, nie? Czyli bez zbędnych wodotrysków, tam jakiegoś sterowania Wi-Fi, jakiegoś kanałów, o takich o. Ma świecić, wszystko pod nią, ma rosnąć i będzie rosnąć, bo to już jest któraś moja lampa z poprawionymi wszystkimi błędami wcześniejszych lamp. Że tak powiem, no to już naprawdę tak, wiecie, dużo poprawiać też nie trzeba. Moc lampy jest tak wykręcona, że nawet jakby ta hydroponika cała stanęła mu kiedykolwiek, z lampą nic się nie zadzieje, wiecie, no nic się nie stanie, nie przegrzeje się. Aczkolwiek, tak jak wspomniałem, lampę można wykręcić naprawdę do wielkiej mocy. 240 W w LEDach to jest ogrom mocy, wiecie, to na akwarium to naprawdę to jest bardzo, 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 bardzo dużo, o tak, nie? Ale myślę, że to jest 130 W, to jest i tak już bardzo dużo, nie? Wprawdzie jest regulowalna, no i to zrobi z tą swoją robotę, wiecie. Tak więc myślę, że ten mój znajomy będzie z tego zadowolony, nie? Jeszcze raz o kosztach, wiecie. No, z kosztami można by było zejść do 500, ale na pewno nie byłby to taki zasilacz, jaki w tym siedzi. Dobry, naprawdę. Bardzo dobry. Meanwellsa oczywiście. Czyli no, jakościowo bardzo dobry, no i wiecie, no i jakby zrezygnować z tej, właśnie z tej farby, to też by było ze stówę powiedzmy mniej, nie? Z koloru. No to koszt by był jakiś taki tej lampy z 500 wtedy, nie, powiedzmy. No może z 550 jakoś tak, o. Powiedzmy 550, nie? Lampa do akwarium 240 litrów i wiecie, i dzięki tym soczewkom odpowiednio profilowanym ona oświetli całe akwarium odpowiednim światłem. Może u góry troszeczkę będzie tam dosłownie miejscami troszkę ciemniej, ale u góry, nie? Ale soczewki są dopracowane w ten sposób, że całe dno będzie świetnie doświetlone. I taki był zamysł, żeby była tylko jedna belka i nic więcej. Belka oczywiście suwalna na brzegach akwarium. Jak najbardziej, że można sobie pogrzebać i będzie bardzo dobrze. Nie trzeba nic wyciągać. Od czasu do czasu przetrzeć po prostu octem tę pleksę oddzielającą i będzie super. Tak to wymyślone. Będzie dobrze. No to tyle przydługiego tego filmu. Mam nadzieję, że większość z Was dotrwała do tego końca, nie? Ale widzicie, że można się dużo nauczyć, prawda? Dziękuję za oglądanie.